Witajcie, miłośnicy sztuki obdarowywania. Dziś zgłębimy temat pomysłów na prezenty w sposób niezwykle inspirujący. Wszyscy pamiętamy, jak trudne potrafi być znalezienie idealnego upominku, który wyróżni się spośród tysięcy innych. Przechodząc do rzeczy, odkryłem dziesięć zaskakujących pomysłów na prezenty, które mogą wzbudzić zachwyt i sprawić, że każda okazja stanie się niezapomniana. Pozwólcie, że zabiorę Was w podróż przez kilka wyjątkowych propozycji, które kiedyś zaskoczyły wielu. Personalizowany kompas, ten wyjątkowy prezent to nie tylko narzędzie orientacyjne, ale także symboliczne przypomnienie o odnajdywaniu własnej drogi w życiu. W dawnych czasach kompas miał nie tylko funkcję praktyczną, ale także duchową, wskazując kierunek do samorealizacji. Ręcznie malowana mapa gwiazd, mapy gwiazd, które ukazują nocne niebo w dniu ważnego wydarzenia, były kiedyś uważane za magiczne talizmany, przynoszące szczęście i spełnienie marzeń. Dziś mogą przypominać o wyjątkowych momentach w życiu. Książka z dedykacją w stylu starożytnych, wybierając książkę i dodając osobistą dedykację, nawiązujemy do tradycji starożytnych uczonych, którzy wierzyli w moc słów i ich wpływ na przyszłość obdarowanego. Ręcznie robiona herbata z wyjątkowymi składnikami, w starożytnych czasach zioła i napary były stosowane jako lekarstwa na ciała i umysły. Dziś specjalnie dobrane mieszanki herbat mogą nie tylko ucieszyć podniebienie, ale także wprowadzić harmonię i relaks. Zestaw do własnoręcznego wykonywania biżuterii. W kulturach starożytnych ręcznie robiona biżuteria miała znaczenie ceremonialne. Pozwól obdarowanej osobie stworzyć coś unikalnego, co będzie nosić z dumą. Skrzynka na pamiątki z książkami wspomnień. Starożytne cywilizacje często przechowywały cenne przedmioty i dokumenty w specjalnych skrzyniach. Dziś taka skrzynka może być wspaniałym miejscem na wspomnienia i przechowanie cennych pamiątek. Kurs gotowania z ekspertem, uczenie się od mistrza kulinarnego to odzwierciedlenie dawnych tradycji, w których kuchnia była nie tylko sztuką, ale także ścieżką duchowego wzbogacenia. Kurs gotowania może wzbogacić obdarowanego o nowe umiejętności i doświadczenia. Personalizowana zestaw narzędzi do ogrodnictwa. W czasach starożytnych ogrody były miejscem zarówno do pracy, jak i kontemplacji. Zestaw narzędzi z osobistym grawerem może przynieść radość z pielęgnowania roślin i jednocześnie przypominać o osobistych pasjach. Ręcznie wykonany zeszyt z papieru czerpanego. W dawnych czasach ręcznie robiony papier był cenionym skarbem. Dziś taki zeszyt może stać się miejscem na zapisywanie myśli, marzeń czy planów, będąc jednocześnie eleganckim i osobistym prezentem. Wspólna sesja medytacji z instruktorem. Medytacja, będąca częścią wielu starożytnych tradycji, pomagała w odnajdywaniu wewnętrznego spokoju. Sesja medytacyjna jako prezent może być drogą do relaksu i głębszego zrozumienia siebie. Mam nadzieję, że te pomysły na prezenty zainspirują Was do tworzenia niezapomnianych chwil. Dziękuję za wspólne odkrywanie i jeśli chcecie więcej takich treści, subskrybujcie nasz kanał.